Dziś młodzież niemiecka myśli, że naziści najechali Niemców. Nie łączy kropek, bo nie ma łączyć. Tak jest edukowana. Nie przychodzi im do głowy, że obraz wiszący za plecami seniora rodu podczas rodzinnego zjazdu został zabrany z polskiego domu. Że złoto babci zerwano z ciał martwych Polek, po których chodzili niemieccy żołnierze, zanim spalili je w masowym grobie. Zresztą nie ma kto się z nazizmem rozliczyć, skoro w państwie zdegenerowanym moralnie buduje się elitę gospodarczą, kulturalną czy polityczną opartą na nazistach.
Niemcy nie zostali wyzwoleni. Niemcy zostali pokonani. Niestety, większość funkcjonariuszy państwa niemieckiego, tych, którzy odpowiadali za losy, za śmierć, za katowanie, za rabowanie Polaków, nie doczekali się szubienicy, a stali się częścią niemieckich elit. Weźmy sobie za przykład takiego Heinza Reinefartha, który w czasach powojennych został burmistrzem Westerlandu, deputowanym do Landtagu Schleswig-Holstein, a także cenionym adwokatem. Wcześniej, w trakcie drugiej wojny światowej, odpowiadał za kilkadziesiąt tysięcy ludzkich istnień. To za jego sprawką, to pod jego nadzorem na Woli katowano mężczyzn, kobiety, malutkie dzieci.
Gdy w połowie lat pięćdziesiątych wróciłem do Niemiec, wszędzie, na wszystkich szczeblach władzy, a szczególnie w wymiarze sprawiedliwości, aż roiło się od nazistów, a celem Adenauera było doprowadzenie do uchwalenia w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku amnestii dla sprawców zabójstw. Tym samym piętnaście lat po zakończeniu wojny nazistowskie zbrodnie miały zostać darowane i ostatecznie zapomniane.
Denazyfikacja? Wierzą w nią tylko ci, którzy myślą, że Cola Zero jest zdrowa.